Zagraj ze mną, czyli z Savanittą w Murder Mystery 2. Dobra, jest wybieranie mapy, ja biorę moją ulubioną oczywiście. I kim będę? Marzenia się spełniają, ja chciałam nim być albo szeryfem. Dobra, mamy pierwszą ofiarę, która ma awka, no i zabita. Dobra, kolejne dwie ofiary, więc... No i to jest po prostu double combo. To jest jak mac and cheese w McDonaldzie combo. <laughs> Nie wiem, co ja gadam, ale dobra, Rudą zabijmy. Rudą się łatwo zabije, to jest w ogóle jakiś kangur skaczący. I wziąłem tutaj takiego typa, co tutaj miał taki skin pros, ale wątpię, że jest prosem. No, kurde debilu. No widzicie, po prostu to był kangur, a ten nawet nie skakał, on nie umie skakać. On jeszcze nie wynalazł spacji i tutaj ostatnią typiarę dobijam. No i wygrana. I to by było na tyle, jeszcze wam na koniec zatańczę. Więc elo!